Nazywam się Grzegorz Babynko, urodziłem się w północnej Polsce, pochodzę z Olsztyna, tutaj żyję, tutaj pracuję, tu założyłem swoją działalność gospodarczą. Wybrałem swój biznes, ponieważ zawsze lubiłem być niezależny, nie chciałem pracować dla kogoś innego. Produkuję biżuterię, sprzedaję ją i wyceniam kamienie szlachetne. Na początku swojej działalności gospodarczej otrzymałem dotację z Urzędu Pracy, która pozwoliła mi zakupić maszyny i wystartować z biznesem. W mojej pracy lubię to, że jestem swoim własnym szefem, natomiast jest to także bardzo, bardzo trudne, ponieważ muszę sam podejmować wszystkie decyzje. Wszystko, co zrobię, zawsze będzie na mnie. Bardzo często spotykam się z tym, że ludzie patrzą na mnie z delikatnym dystansem ze względu na mój wiek w tej branży. Natomiast po tym, jak zobaczą, że jestem wykwalifikowany, że znam się na tym wszystkim, oczywiście bardzo szybko zyskuję ich zaufanie. Prowadzę także sprzedaż poprzez dwa sklepy internetowe i poprzez portal Allegro. Jest to bardzo mocno rozwijająca się gałąź naszej gospodarki, sprzedaż internetowa. W przyszłości myślę, że będę rozwijał dalej moją firmę, produkcję, a także myślę o założeniu nowego sklepu.